Hej kochani, witajcie. Chcę się z Wami podzielić moim eksperymentem. Od kilku dni, dokładnie od 3 dni, używam tego produktu z firmy Greenway Aqua Magic z nanosrebrem. Używam rękawiczki, takiego czyścika, używam ręcznika oraz takich płatków do prania bielizny. Z jakiego powodu? Z takiego powodu, że jestem alergikiem i moja skóra jest pokryta w trakcie pomyciu wszystkimi kosmetykami, które zawierają chemię, taką te, które kupuję po prostu w sklepie, nawet te dla dzieci, te takie sensitive i te, które są w ogóle bezzapachowe, one powodowały podrażnienie mojej skóry. Nic nie pomagało, kochani. Ja już kombinowałam z różnymi sposobami. Mam oczyszczony organizm, dobrze się odżywiam i wszystkie inne kosmetyki spowodowały, że moja skóra, ja się po prostu zadrapywałam. Swędziało mnie, była sucha, do tego takie plamy i to wyglądało strasznie, prawda? Cała szyja, cały dekolt. I też tutaj w miejscach, gdzie mam kontakt z bielizną, tak? Czyli też w miejscach intymnych, ale także też tam, gdzie noszę biustonosz. I kochani, ja myję się tylko wodą. Tylko wodą i tym czyścikiem, to on jest taki troszkę ostrzejszy i bardzo dobrze złuszcza naskórek, masuje, do tego poprawia ukrwienie oraz z tą rękawiczką, która jest delikatna i w tych takich wszystkich delikatnych miejscach myję się nią. Woda i to. I ja od 3 dni, kochani, nie mam swędzenia. Wyprałam całą bieliznę sobie jeszcze w tych właśnie płatkach i po prostu teraz czekam tylko, bo już zbladło, te plamy już zbladły, już nie są takie czerwone, już mnie nie swędzi, nie jest sucha skóra, ja nie używam żadnych balsamów, niczego, kochani. Naprawdę po prostu jestem tak zaskoczona tym, że no nie mogę w to uwierzyć po prostu. Przestało mnie swędzić. To jest mega, naprawdę. Ja nie wiem, co tutaj jest w tym. Nazywa się Silver Line i dokładnie działa tak, jak o niej mówią. Niesamowite. Będziemy w kontakcie, ja też będę robić jeszcze, bo zrobiłam też zdjęcia tej mojej skóry. Jak już całkowicie wszystko zniknie, to pokażę Wam, kochani, jaki jest efekt tego. Pozdrawiam Was serdecznie.